Witam wszystkich Photoshopo maniaków, jak i maniaków grafiki komputerowej, obróbki zdjęć. Waldek, kanał Fotomix. Dzisiaj pokażę Wam sposób na influencerski look w swoich zdjęciach. Zapraszam. Jak już powiedziałem, będzie to zmiana kolorystyczna oparta właśnie na najnowszych trendach, które występują w naszym Instagramie i nie tylko naszym Instagramie, ogólnie w ogólnoświatowych mediach społecznościowych, czyli będziemy przygaszać tony, uwypuklać odpowiednie kolory, zobaczycie, jak i wprowadzać troszeczkę także zmian, które spowodują, że wasze zdjęcia będą wyglądały właśnie tak jak największych influencerów, instagramerów i innych tokerów na całym świecie. Mówiąc szczerze, wszystkie są dosyć podobne, dlatego tutaj podam jeden z przykładów, który będziecie mogli wykorzystać właśnie w swoich social mediach i tym samym być tak samo wielcy, jak wielcy są ci, którzy używają takich zmian kolorystycznych. Nie przedłużając, wskakujemy, bo teraz nie będę tego pokazywał na Photoshopie, a na Lightroomie. Wskakujemy do Lightrooma i zobaczycie, jak stworzyć właśnie taką piękną, kolorystyczną zmianę na swoich zdjęciach. Jak już widzicie, jesteśmy w Lightroomie, jesteśmy w sekcji Develop i po prawej stronie mamy opcje, które możemy w tej chwili używać. Oczywiście na samym początku zawsze i wszędzie zaczynamy od sekcji Basic, czyli podstawowych ustawień. Jeżeli mamy jakieś problemy związane z jasnością, z, ze zmianą temperatury barwowej lub jakimiś innymi delikatnymi uszczerbkami w naszym zdjęciu, to możemy tutaj to właśnie sobie pokombinować. I Zrobimy właśnie to tutaj kilka zmian. Temperaturę barwową podniesiemy o około dziesięć. Jak widzicie, zdjęcie dostało takich bardzo mocnych przed i po, przed i po, czyli bardzo mocne mm, uwypuklenie kolorów ciepłych. Mamy bardziej widoczne żółcie, bardziej widoczne pomarańcze. Tak samo kolory skóry, należy na to też zwrócić uwagę. I drugą opcją jest tinta, którą zmniejszymy i to sporo, o około dwadzieścia pięć. O. I przechodzimy dalej. Kontrastu dorzucimy. Tutaj ekspozycji nie ruszam, bo zdjęcie jest bardzo dobrze naświetlone, dlatego nie ma co tutaj ingerować w samą ekspozycję, ale kontrastu troszeczkę dodamy i to nie ze względu właśnie na to, że zdjęcie jest mało kontrastowe, ale ze względu na to, że będzie to później miało wpływ na dalszą obróbkę. Dlatego kontrast dosyć mocno do około trzydziestu. Następnie światła. Światła zmniejszymy do minus czterdziestu. Cienie dorzucimy do dziesięciu. Biele zmniejszymy do dwudziestu. Już będę tutaj wpisywał, bo ciągać suwaczkami to dosyć uciążliwe, żeby trafić odpowiednio, chociaż tutaj musicie ustawiać to właśnie według swoich zdjęć. Chociaż w większości, jak zobaczycie później, zrobicie z tego preset, będzie to działało praktycznie wszędzie. Czernie zmniejszamy na minus piętnaście. Teksturowanie także damy na piętnaście. Clarity na dwadzieścia. Około. O tak. I w tym wypadku możemy zostawić to zdjęcie i zobaczcie, tak ono wyglądało przed naszymi przeróbkami, tak wygląda teraz. Mamy z zimnego dosyć zdjęcia takiego typowo produktowego, typowo stokowego, mamy takie już właśnie zażółcone, no może troszeczkę nawet za mocno, zdjęcie, które dalej będziemy przerabiać. Przechodzimy z sekcji Basic, czyli zamykam sekcję Basic i przechodzę do Hue Saturation Light i tutaj w sekcji barwy Hue robię odpowiednie zmiany na tych kolorach, czyli czerwonego dodaję do dziesięciu, orange piętnaście, natomiast żółty na minus dwadzieścia, zielony minus piętnaście i aqua na pięćdziesiąt. Przechodzę do saturacji i tutaj od góry czerwony minus dwadzieścia, orange minus dwadzieścia pięć, następnie minus trzydzieści pięć, dalej mamy minus siedemdziesiąt pięć, później jest minus pięćdziesiąt, minus pięćdziesiąt i purpura i magenta na minus sto. I jak widzicie, zmiany są dosyć już tutaj potężne. Przechodzimy do luminacji i tutaj tylko zielony zmniejszymy do, o, właściwie wartość minus trzydzieści. I tutaj możemy to zostawić. Zamykamy sekcję Hue Saturation Light i przechodzę do krzywych. Tutaj wybieram sobie widmo niebieskie. Jak widzicie, mamy tutaj bardzo fajnie teraz zrobione, że jeżeli, jak widać, dajemy krzywą do góry, to zaniebieszczamy, tak jak jest tutaj. Jeżeli dajemy na dół, to zostaje ona zażółcona. I tak też będziemy zaraz tutaj działać. Może ja od razu powiem, jak te punkty będą, jakie wartości będą miały, żeby już tutaj nie ciągać, bo tak jak mówiłem, miałem to przyszykowane, czyli pierwszy będzie pięćdziesiąt dziewięć na siedemdziesiąt i stawiam drugi punkt i tutaj będzie sto dziewięćdziesiąt cztery na sto siedemdziesiąt dziewięć i takie coś sobie zostawimy. Nawet możemy tutaj podejrzeć o zmianę, jaką mamy właśnie po wykonaniu tej krzywej. Się zamknęła. Teraz przechodzimy z koloru niebieskiego do tego głównego, który praktycznie całkowicie nam, właściwie nie całkowicie, tylko działa na wszystkie kolory, nie tylko na pasmo niebieskiego, jak to było wcześniej. I tutaj z tym górnym zjeżdżamy do około o, stu dziewięćdziesięciu czterech. Stawiam oczywiście punkcik i już będę mówił o wartościach. Ten będzie miał sto dziewięćdziesiąt pięć na sto dziewięćdziesiąt trzy. Następnie stawiam jeszcze jeden punkt I ten będzie posiadał siedemdziesiąt jeden na pięćdziesiąt sześć. O, i się normalnie rozjechało. pięćdziesiąt sześć. O. Jak widzicie, troszeczkę tutaj możemy zmienić ten punkcik, nasz drugi. I tutaj proponuję może sto, tutaj sto osiemdziesiąt pięć. O. I oczywiście się rozjechało. Coś klawiatura źle działa. Na sto pięćdziesiąt sześć. Ciach. O. I teraz mamy dosyć ładnie wyglądające nasze zdjęcie. To właściwie jest wszystko. Teraz jeśli, jak widzicie, mamy swoje ustawienia, możemy nasz preset zapisać, czyli przejdziemy tutaj, damy sobie plusik, create preset. Możemy wybrać grupę, w której ma być ten preset stworzony lub po prostu stworzyć sobie swoją, czyli dajemy jakąś swoją grupę. Proszę bardzo. Create i mamy Insta na przykład, nadamy nazwę naszemu presetowi. Robimy create i jak zobaczycie, mamy już katalog Fotomix i w nim Insta, czyli wszystko już pięknie nam tutaj działa. Następnie, o może to włączę całkowicie. O, i przejdziemy na przykład do zdjęcia nocnego i zobaczcie, jak świetnie wpływa właśnie ta zmiana kolorystyczna również na zdjęcie nocne. Tutaj mamy też zdjęcie miejskie i proszę, zobaczcie. Niesamowita różnica na plus, jeżeli chodzi właśnie o ten wygląd taki typowo influencersko-instagramowy, dlatego głównie to jest zrobione pod to, żeby właśnie ten efekt takiej lekkiej, dra-, lekkiego dramatyzmu, zbrązowienia, uwypuklenie w tym dramatyzmie tych kolorów ciepłych było tutaj najlepiej widoczne. O, zobaczcie jeszcze na przykładzie takiego zdjęcia.
I naprawdę efekty są bardzo fajne, jeżeli używacie tego do różnego rodzaju fotografii. Jak widzieliście na początku, proszę, teraz mamy efekt nawet vintage. Jak zauważyliście na początku, można to stosować również do zdjęć przyrodniczych. Zachęcam zatem do stworzenia sobie właśnie takiego presetu i używania go przy swoich zdjęciach, przy swoich właśnie na swoich social mediach, żeby wykorzystywać i być także właśnie kreatywnym, jeżeli chodzi o same te zmiany kolorystyczne. Zmienić to pod siebie, bo oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o same, sam preset, to wiedzmy, że jest on ustawiony standardowo pod zdjęcia, które ktoś robi. W tym wypadku było to pod moje zdjęcie. Jeżeli u Was zostanie wykorzystany, może oczywiście mieć całkowicie inne, całkowicie inny wygląd w zależności od tego, jak będzie oświetlone zdjęcie. Od razu mówię, że bardzo kiepsko wychodzi, jeżeli zdjęcia są jasne. To preset nie działa praktycznie, a właściwie psuje, a nie poprawia zdjęcie. Dlatego zwróćcie na to uwagę. Oczywiście dziękuję za obejrzenie i zapraszam do subskrypcji kanału, do wciśnięcia dzwoneczka i będziecie powiadamiani o wszystkich filmach, które wrzucam na mój kanał. Żegnam się z Wami i zapraszam na następne spotkanie i następną edycję zdjęć. Cześć!